Witam. Prawdopodobnie o tej porze nie będzie miał ktoś przyjemności oglądania tego live'a. Dlatego witam wszystkich, kto obejrzy retransmisję. Przepraszam z powodu takiej dużej, e, późnej pory. Jest to spowodowane e, obowiązkami prywatnymi, e, ale mimo wszystko e, chcę nagrać tego live'a i nagrać losowanie. Tak więc kto sobie tam obejrzy retransmisję live'a, no to będzie wiedzieć, kto wygrał. Tak więc przechodzę od razu do losowania. Jest późna godzina, nie ukrywam zmęczenia. No i proszę bardzo, mamy zwycięzcę, a jest nim użytkownik o niku Alive Dead. Tak więc pojawi się stosowny post i gratulujemy. Mamy nadzieję, że ktoś się w końcu odezwie. Tak więc do zobaczenia w materiale niedzielnym.